Witam Państwa bardzo serdecznie. Przeczytam kolejny przypadek do analizy. Pacjentka 75 lat, wywiad miał miejsce w listopadzie 2023. Pacjentkę przywiozła jej córka i pacjentka powiedziała w ten sposób. Stawy mi dokuczają. Mam endoprotezę lewego kolana, drugie kolano mnie boli. Tutaj powiem w nawiasie, że tutaj chodzi głównie pacjentce i jej rodzinie o to, żeby uniknąć operacji drugiego kolana. Bóle stawów palców, dystalne, międzypaliczkowe palców rąk. Ból jest piekący, palący tych palców. Palce są powykrzywiane, obie dłonie, zniekształcone palce rąk. Ból kolana, jak siedzę długo i wstanę. Jest to bolesna sztywność. I w nocy przy przekręcaniu się na inną pozycję. Ból kolana przy schodzeniu ze schodów. W 16 roku życia grypa, potem angina, potem zapalenie stawów, ból prawej kostki, opuchnięta była, nie mogłam kroku zrobić, debecylinę dostawała. Po kilku latach druga kostka opuchnięta i bolesna. Ciało niespokojne, muszę się poprzeciągać, zmienić pozycję, ruch poprawia też rano. Rano jest sztywność nóg i kolan. W stopach haluksy. Kolana opuchnięte z przodu, ból przy dotyku i nacisku. Ból pod kolanem z tyłu przy pierwszym ruchu jakby przechodził z jednej strony na drugą. Nie z jednej nogi na drugą, tylko jakby w danym kolanie z jednej strony na drugą. Słuch osłabiony. Ostatnio rymuję, głupie rymowanki przychodzą mi do głowy. Charakter. Zrównoważona, spokojna, nie jestem konfliktowa. Mam wiele empatii, lubię kontakty, należę do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, do koła gospodyń. Byłam nauczycielką w wiejskiej szkole, a na koniec dyrektorką. Pytam o cel życia. Rodzina, dzieci, wnuki. Mam to szczęście, że mam wszystkie dzieci blisko. Gotuję, odwożę wnuki, nie nudzę się, jest zajęcie. Tęsknota za mężem. I tu pojawił się płacz mimowolny. Pacjentka została wdową rok wcześniej. Pytam o przyrodę. Lubię las, drzewa, brzoza, dęby, fiołek alpejski.
Stres, jak zachorowałam na te stawy, że sobie w szkole nie poradzę. Musiałam powtarzać drugą klasę. Wiosna, kwitły jabłonie, a ja się ruszać nie mogę. Uziemiona, bezsilna, że sobie nie mogę z tym poradzić. Potem ciągle coś się działo. Miałam chorego teścia. Musiałam nauczyć się robić mu zastrzyki. Potem zachorowała teściowa, a mieszkaliśmy razem. Potem wiele lat mąż chorował. Nas było 7 rodzeństwa. Siostra zmarła w lipcu. Za dużo tych chorób w rodzinie. Martwię się o dzieci, o wnuki, żeby byli zdrowi, żeby życie poukładali, żeby studia skończyli. Czasem myśli o przyszłości, raz dobrze, raz źle. Dlaczego tak postąpił? To było przykre. Chodzi o męża, co mąż jej tam czasem mówił. Od córki wywiad. Ojciec był zazdrosny, czyli mąż pacjentki. Nie pozwalał mamie wychodzić. Jest ufna, na zasadzie przecież lekarz wie najlepiej. Zawsze każdego zrozumie, dostosowywała się całe życie dla dobra innych. Mąż robił jej awantury. Ja oszaleję, mówiła i łapała się za uszy. I telefon po tygodniu, po pierwszej dawce, po jednej dawce C200. Muszę powiedzieć, że czuję ulgę. Jest mi lepiej. Mniej bolą kolana. Nie boli mnie w nocy, nawet jak się przekręcam. Lepiej śpię. Nie czułam bólu w kolanie, jak wczoraj jechałam długo samochodem. Dziś 3 kilometry z kijkami i dobrze się czułam. W tych palcach rąk nie mam żadnego bólu. Mniej trzeszczy w tych kolanach. Nie odczuwam na zmianę pogody. Na pewno jest pani jakąś czarodziejką, powiedziała. Telefon po miesiącu. Lepiej chodzę, bardziej wyprostowana. To kolano lepiej. Nie mam tych bólów w stawach palców rąk. Lepiej śpię. Nie jestem już taka przygnębiona. Jestem bardziej spokojna. Jestem pani bardzo wdzięczna. Telefon po 3 miesiącach. Bardzo zadowolona, wszystko dobrze. Tutaj mamy też prawa Heringa. Na mojej stronie są one opisane. Ustępowanie dolegliwości, od których powinno stawów następować do których. I tutaj mamy, że najpierw przestały boleć te palce rąk, a potem dopiero kolana, tak? Dlaczego? Ustępowanie jest od góry ku dołowi. Jedno z praw Heringa.
Proszę o repertoryzację, objawy fizyczne, psychiczne, to co Wam się uda, to co potraficie, mniejsza lub większa repertoryzacja. Jak komuś się uda wyłonić lek, to bardzo dobrze. Jeżeli się nie uda, jeżeli będzie błędnie wyłoniony, to też bardzo dobrze, ponieważ na błędach najszybciej, najlepiej się uczymy. Także wysyłajcie mi Wasze repertoryzacje, żebym mogła potem się przygotować do omówienia, zebrać Wasze dobrze wybrane rubryki, Wasze błędy. Czasem zajmuje mi trochę czasu, żeby zrozumieć, dlaczego komuś czy kilku osobom wychodzi coś źle, dotrzeć do tego, co było błędnie zrozumiane, czy jaki był powód takiego, że tak powiem, zboczenia z dobrego kierunku. I to dobrze, jeżeli mam troszeczkę wcześniej, bo muszę to przemyśleć, muszę do tego dotrzeć, dotrzeć do, nie wiem, złej rubryki, czy sprawdzić tą rubrykę czasami, bo różne narzędzia mamy, ja się posługuję innym repertorium, wy innym i muszę po prostu to wcześniej przygotować, żeby dobre analizy zrobić, waszych analiz, żeby wyłonić jakby te błędy, na których wszyscy się, zresztą ja też, uczymy cały czas. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w czwartek.